Witam. Na warsztacie taki Junak, dwusuwowy jeszcze, z przebiegiem być może prawdziwym, być może nie. W każdym razie 25 tysięcy z hakiem. Chciałem Wam na tym filmie pokazać, kiedy należy już taki pojazd zezłomować generalnie. Kiedy nie warto w ogóle tego naprawiać. Z kilku powodów. Po pierwsze z nadmiernej eksploatacji, po drugie z braku niektórych elementów, części i z samego zużycia i niedbalstwa właściciela. Tutaj rozebrałem sobie przód, bo klient, znaczy zacznijmy tak, klient przyjechał tutaj na co? Na wymianę opony z tyłu. Dlaczego? Opona sama w sobie nie jest jakaś tam zła, bo jest wiadomo chińska. Bieżnik ma, rocznikowo też nie jest stara, bo tam ma chyba ponad rok. Natomiast klient tutaj, jak widać, często jeździł bez właściwej ilości powietrza w kołach, co spowodowało tutaj rozwarstwienie opony i pojawianie się na bokach balonów przy dopompowaniu już koła opony do właściwego ciśnienia i pojazd mu podskakiwał. Dobra, wymieniłem mu tą oponę, również na chińską, z zaleceniem oczywiście, żeby sobie sprawdzał te ciśnienie, dopompowywał raz w tygodniu, podjechał na stację, przecież to nie jest jakiś problem. To jest jedno. Druga sprawa. Klient dalej przyjechał na, że nie odpala mu pojazd z rozrusznika. Myślał, że akumulator. Nie, akumulator jest dobry, ma tam 12,83 V. Natomiast tutaj raczej jest rozrusznik, bo tutaj słychać jak stycznik się załącza, znaczy przekaźnik od rozrusznika się załącza, natomiast stoi rozrusznik. Także albo jest zatarty sam rozrusznik, albo coś tam jest zatarte te koło pośrednie rozrusznika. Nieważne, ja tego nie robię po prostu. Nie, nawet mi się nie chce, powiem szczerze. I trzecia sprawa, to klient stwierdził, że w momencie, kiedy gwałtownie zahamował, bo dziecko mu wybiegło, wykrzywiło mu się przednie koło względem kierownicy. No i ja tutaj rozbieram przód, żeby to sprawdzić, dlaczego tak się stało. No i proszę bardzo. Dolna półka, widać? No praktycznie przyjechał na ostatnią chwilę, można by nawet rzec, że być może nawet zostało mu uratowane życie, ponieważ no tutaj ta półka jest tak zgnita, zmęczona, materiał dostał zmęczenia. Podejrzewam, że tutaj ta korozja, wiadomo, to jest wszystko chińskie, materiały są wiadomo jakie. I tutaj generalnie można to naprawić, można pewnie kupić taką dolną półkę.
Znaczy ten w sumie, bo to jest taki jakby tutaj z tą rurą nośną. No ale czy to się opłaca? Opłaca się takie coś wymieniać, jeśli spojrzymy dalej. Przewody wszystkie. Przewody tutaj, kostki na trytytki. Tutaj generalnie no, instalacja w takim pojeździe to już jest zgnilizna. Tutaj o widać, to wszystko odpada. To jest po prostu twarde, utlenione i czego tu się człowiek nie dotknie, rozbierając coś, żeby dojść do czegoś, to tak naprawdę kolejne elementy się psują. Dodatkowo tutaj klient kompletnie, jak widać, nie dba o ten pojazd, ponieważ on jest cały zapiaszczony. Tak jak jechał, tak postawił i tak od lat pewnie. Dalej, wylane lagi. Oczywiście tutaj zamiast uszczelniaczy olejowych mamy uszczelnienie z błota. Tutaj w tych miejscach tam ładnie jest oblepione, także tamta laga jest albo szczelna, albo po prostu już tak dawno temu wyciekł olej, że generalnie tutaj no nie ma co już wyciekać. Następna sprawa. Jak takim pojazdem w ogóle można jeździć, jak on ma takie światła żółte? Nie widać w ogóle oświetlenia, ponieważ te plastiki tutaj, one nie są odporne na promieniowanie ultrafioletowe. Druga sprawa, że też czas zrobił swoje, no bo skoro to jest silnik dwusuwowy, no to ten pojazd ma spokojnie 10 plus lat. Także generalnie moje zalecenie co do całości pojazdu, bo ja tego, nawet mi się tego nie chce dalej robić. W sumie mogłem zacząć od tego, no ale nie wiedziałem, zacząłem od opony, bo gdybym zaczął od tego przodu, to nawet bym mu nie wymieniał w ogóle tej opony, bo dla mnie to jest po prostu prosta droga do huty z tym pojazdem. To tyle. Dziękuję.